Cześć dzieciaki! Witajcie w naszym podcaście, gdzie odpowiadamy na wszystkie wasze pytania o świecie. Ja jestem Kajaja, ekspertka od zagadek świata. Uwielbiam znajdować odpowiedzi na te najtrudniejsze i najbardziej zwariowane pytania, które sprawiają, że wszyscy mówią: ojej, jak to działa?
A ja jestem Helenka, ekspertka przyrodniczo-naukowa. Kocham opowiadać o tym, jak działa natura, dlaczego świat jest taki, jaki jest i jak możemy o niego dbać. Mam głowę pełną ciekawostek, więc zawsze znajdę coś fascynującego do powiedzenia.
Razem tworzymy zespół, który nie boi się żadnych pytań. Czy chodzi o to, dlaczego pada deszcz? Co jedzą dinozaury? Albo skąd wzięła się tęcza?
I nie tylko. Zajmujemy się też tym, jak działa świat wokół nas. Od księżyca po pszczoły w ogrodzie. Jeśli czegoś nie wiesz, pytaj nas, a my znajdziemy na to odpowiedź.
No to co? Jesteście gotowi na kolejną przygodę? Chodźcie z nami, bo dzisiaj odkryjemy coś niesamowitego.
Załóżcie kalosze, spakujcie plecaki. Ruszamy po przygody. Dzieciaki, dzisiaj wspólnie odpowiemy na pytanie, dlaczego morze jest słone?
To ciekawe pytanie, bo przecież woda w rzekach i jeziorach jest słodka, a w morzach jest słona. I szczypie w oczy. Ale skąd ta różnica? Zacznijmy od podstaw, Helenko.
Wszystko zaczyna się od deszczu. Kiedy pada deszcz, woda trafia na ziemię i zaczyna swoją podróż przez rzeki, strumienie i jeziora.
Zgadza się, ale po drodze ta woda zabiera różne minerały, w tym sól z ziemi i skał. To trochę jakby woda zbierała pamiątki z każdej mijanej skały.
Dokładnie tak. Kiedy rzeki docierają do morza, przynoszą ze sobą te wszystkie minerały, ale sól zostaje w morzu, bo słońce podgrzewa wodę w morzu. Woda paruje, a sól nie może wyparować razem z nią. Zostaje w morzu, czyniąc je coraz bardziej słonym.
To tak, jakby morze gotowało swoją wielką, słoną zupę. Ale jeśli rzeki przynoszą sól do morza, to dlaczego same rzeki nie są słone?
To dlatego, że woda w rzekach płynie bardzo szybko i nie zatrzymuje się na długo. Minerały i sól nie mają czasu, żeby się osadzić.
W przeciwieństwie do morza, które jest jak wielki, spokojny zbiornik. Tam woda stoi wystarczająco długo, żeby sól się gromadziła.
Świetnie powiedziane, Kajajo. To właśnie dlatego morza i oceany są słone, a rzeki nie.
Ale Helenko, czy każde morze jest tak samo słone?
Nie, to zależy od wielu czynników. Na przykład Morze Martwe jest wyjątkowo słone, bo prawie nie wpływają do niego rzeki, które mogłyby je rozcieńczyć.
Helenko, ale jak to martwe? To morze nie żyje?
<laughs> Nie, to tylko nazwa.
A, już rozumiem. Za to Morze Bałtyckie jest dużo mniej słone, bo wpada do niego mnóstwo słodkiej wody z rzek i opadów deszczu.
To jak różne przepisy na słoną zupę. Każde morze ma swój własny skład.
Helenko, a co by było, gdyby w morzach nie było soli?
Oj, to byłby wielki problem. Sól jest bardzo ważna dla zwierząt morskich. Ryby i inne stworzenia potrzebują wody o odpowiedniej ilości soli, żeby mogły normalnie żyć.
To trochę jak z wodą w naszym organizmie. My też mamy sól w naszych ciałach. I ona pomaga nam funkcjonować.
Dokładnie. Sól w morzach to nie tylko smak, ale też życie. Pomaga utrzymać równowagę w ekosystemach morskich.
A co by się stało, gdyby morza stały się zbyt słone?
To mogłoby zaszkodzić wielu zwierzętom morskim, które nie są przyzwyczajone do takiej ilości soli. Ale na szczęście natura ma swoje sposoby, żeby utrzymać równowagę.
Musimy pamiętać, że zanieczyszczenia i zmiany klimatyczne mogą tę równowagę zaburzyć. Dlatego ważne jest, żebyśmy dbali o nasze rzeki, jeziora i morza.
Dokładnie tak. Możemy pomagać przyrodzie, na przykład nie wyrzucając śmieci do wody i oszczędzając wodę w naszych domach.
To była fascynująca podróż. Teraz, kiedy będziecie nad morzem, będziecie wiedzieli, dlaczego woda smakuje słono i dlaczego sól jest taka ważna.
I pamiętajcie, że morza i oceany to dom dla tysięcy stworzeń. Dbajmy o nie, bo są częścią naszej planety.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku naszego podcastu. Cześć dzieciaki!
Do usłyszenia, mali odkrywcy!